Patrzcie, ktoś tam jest! Ktoś tam jest! Ktoś wbiegł za tamten krzak! O rany, teraz wyszedł! To na pewno czajnik na jego głowie! Ta Ta Sahur! Witam wszystkich! Dzisiaj wybieram się zbadać dziwną okolicę. Mówią, że pękła tam ziemia. O rany. Co się stało? Auto zgasło. Ludzie, nigdzie się nie wybieram. Auto nie odpala. No dalej, zapal, proszę. Tylko nie tutaj. Nie w tym miejscu. Co się dzieje? O, wow, tu nie ma żadnego zasięgu. Mam kłopoty. Muszę znaleźć pomoc. Tylko jak? Rany, wjechałem nawet nie wiem gdzie, ludzie. Boże, proszę, zapal! No już, no już, no już! W ogóle nie chcę zapalić! Sorry, ludzie. Jeszcze tam nie dotarłem. Muszę naprawić samochód. Więc co tu się dzieje? Wszystko wygląda okej. Co mam zrobić, ludzie? Może to akumulator? Więc... Ojej, chyba coś zepsułem. Wszystko wygląda dobrze. Jak to się stało?
Tatusiu RayMik!
O, nie zrozumiałem. Kto mówi?
Tato RayMik, jestem tutaj!
A, Bluey! To ty! Wow!
Tato RayMik, musimy już iść! Świat jest na krawędzi, susza to dopiero początek.
O czym ty mówisz? Jaka susza? Jest zielono. I nie możemy nigdzie jechać, bo moje auto nie działa.
Susza powoli ogarnia cały świat i wkrótce dotrze i tutaj! Dlaczego twoje auto nie działa?
Nie wiem, po prostu zgasł i nie chce zapalić.
Jesteśmy teraz w strefie anomalii!
Co?
To dlatego wszystko się psuje!
Sprunki Pinky!
Musimy pilnie uratować świat!
Jeśli wiesz, jak uratować świat, powiedz mi, jak uruchomić moje auto. Proszę, pomóż, jestem bezsilny. Nie mogę nic zrobić.
Pinky, co miałaś na myśli, mówiąc o strefie anomalii?
Tu nic nie działa. Aby uruchomić samochód, musimy go przepchnąć przez ogrodzenie.
Przepchać? Żartujesz? Przez ogrodzenie? Rany, to auto waży jakieś 2 tony. Kto to zrobi? Wy na pewno nie dać rady. I ja samemu też nie. Potrzebny jest traktor albo coś innego.
Tato RayMik, nie znasz mojej siły. Przepchnę twoje auto przez ogrodzenie.
Ja też pomogę. Też jestem bardzo silna.
<laughs> Żartujecie czy nie? Jeśli nie, spróbujmy go przepchnąć. Tylko wrzucę na luz.
Jestem gotowa.
Ja też jestem.
Dobra, dziewczyny. Będę pchać razem z wami. Gotowe? Pchamy! Aaaa! Wow, nieźle to działa! Spróbujmy jeszcze! Raz, trzy, razem! Raz, dwa, trzy! Aaaa!
Wow, to działa! Jest dobrze! No już, ludzie, dajemy radę! Jeszcze raz! Stać! Przejechaliśmy przez płot.
Świetnie, teraz odpal samochód!
Tak, spróbuję. Hurra! Pinky, świetna robota!
I gotowe! Teraz czas uratować świat!
A jak zamierzamy uratować świat? Gdzie jedziemy?
Musimy jechać przed siebie i znaleźć Ta Ta Sahura.
Co? Ta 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 Sahur? Może Tung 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 Sahur? Mylisz imiona?
To Ta Ta Sahur, jedziemy!
To będzie ekscytujące zobaczyć, kim jest Ta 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 Sahur. Dobra, wsiadajcie.
Jedź prosto przez jakieś 30 kilometrów, potem dojedziesz do lasu, a za nim jest najstraszniejsza część.
Najstraszniejsza część co?
Susza, o której ci mówiłam!
Łapię, jadę tam. O, dzieciaki, przed nami już nie ma żadnej drogi.
Co? Jak to? Nie ma drogi? Co się stało?
Spójrzcie tam, jest ogrodzenie i znak wstęp wzbroniony.
O nie, tak szybko! Susza już nadeszła.
Jest to niebezpieczne?
Musimy iść pieszo.
Czekaj, Bluey, Pinky. Jeśli pójdziemy tam pieszo, co potem zrobimy? Jak uratujemy świat przed suszą?
Już ci mówiłam! Musimy znaleźć Ta Ta Sahura, tylko on może uratować świat.
No dobrze, niech będzie. Ale jak on może uratować świat? To tylko jedna osoba.
Ta Ta Sahur ma czajnik zamiast głowy, a w czajniku jest magiczna woda. Wystarczy, że wyleje jedną kroplę na suchą ziemię, a wszystko stanie się zielone.
Wow. Jesteś pewna, że tam jest?
Nie do końca, ale musimy go znaleźć i poprowadzić.
Czekajcie, ludzie, wypuszczę drona. Z góry znajdziemy go o wiele szybciej.
Dobra myśl, a my pójdziemy pieszo.
Świetny pomysł, tatusiu RayMik. My będziemy na ziemi, a ty w powietrzu. Bądź w kontakcie.
Dobrze, będę latał, żeby mieć was na oku. Cały czas.
Świetnie!
Ta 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 Sahur, nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć takie stworzenie. Proszę, dajcie lajka, żebyśmy mogli uratować świat przed suszą. Proszę. Jesteśmy drużyną, prawda? Ja jestem jak pilot samolotu, który bada teren z powietrza, a oni są tam na dole. Fajnie, co? Wow, ludzie, spójrzcie. Susza jest właśnie tam. Wow, wszystko wysycha. Mieli rację. Widzicie, kochani? Wow. Cała ziemia jest sucha. Widzę, że spróbowali stworzyć strumienie lub rzeki. Pozostało nawet trochę wody, ale najwyraźniej za mało. Wszystko jest wyschnięte. Czemu susza?
To anomalia. Spójrzcie, większość kanałów jest sucha. Znika cała zieleń. Było jej tu tak dużo. Cały kraj był zielony, ale coś tu nie gra. I szybko się rozprzestrzenia. Patrzcie, ludzie. Patrzcie, jak dużo hektarów wysycha. Zostało trochę krzewów i zieleni, ale większość wyschła. Dobry Boże, chyba nie da rady zbadać całego tego obszaru. Co więcej, stopniowo i krok po kroku to się powiększa. Tak, nie sądziłem, że to zobaczę. Tutaj pozostało nawet kilka krzewów i drzew. Jeszcze nie uschły. Ale tam? Co to? Wszystko zaczyna wysychać. Patrzcie, jak to zjada drzewa. Nie ma ich. Spójrzcie tam, widzicie? Trochę zieleni, ale większość jest wyschnięta. Teraz pokażę wam, jak powinno być zielono. Gdzie? Tam! Widzicie całą tę zieleń? Widzicie? Tak powinno być. Wszystko zielone. Tam te zielone pola i łąki. Tak powinno być. A to się stopniowo rozrasta. Ktoś tu wyrzuca śmieci. Jest nawet porzucone auto. Wow, auto porzucone właśnie tam. Jak mamy to uratować? Kto mi powie, Ta Ta Sahur, jak on to naprawi? Co to za eliksir, ludzie? Nic z tego nie rozumiem. Patrzcie, ktoś tam jest! Ktoś jest! Ktoś tam jest! To nie jest Ta Ta Sahur, ludzie! Patrzcie! Pobiegł za ten krzak! Przewincie film i skomentujcie, kto to był. Czy to był Ta Ta Sahur, czy nie? Jeśli to on, to niesamowite! Mam go! Muszę go jeszcze raz zobaczyć, żeby mieć pewność. Okej. Pinky, Bluey, gdzie jesteście? Gdzieś indziej? A, odleciałem i zapomniałem o nich. A, obiecałem ich pilnować. Patrzcie, naprawdę wyszedł. To na pewno Ta Ta Sahur z czajnikiem na głowie. Przeskakuje ten rów. I kolejny. Gdzie on idzie? Przeskoczył trzeci i czwarty. I schował się za krzakami. I gdzie są Bluey i Pinky? Gdzie są? Trzeba ich zawołać. Muszę ich szybko znaleźć. Gdzie są? Czemu ich nie widzę? Czy to oni tam? Nie, to nie oni. Rany ludzie, co mam zrobić? Muszę się obniżyć w ich kierunku. Gdzie oni? Tu? Nie, nie tu. O, tam jest droga. Tam? Za krzakami? O, tam jest droga. Widzę ich, ludziska. Są razem. Hej, ludzie, za mną, za mną! Tak, tak, za mną! Tędy, tak, świetnie! Rozumiecie mnie, ekstra. Tędy! A, za mną, ludzie! Widziałem Ta Ta Sahur! Świetnie! Idźcie za dronem! Za dronem! Świetnie, świetnie, łapiecie! Dobrze, za mną! Tak, Ta Ta Sahur tam będzie! Oczywiście tam będzie. Tak, wow, Bluey wyciągnął czajnik, ludziska! Tak, dobrze, świetna robota! Tak, tak, za mną! Za mną, ludzie!
Dobrze, dobrze. Tak, tak, biegnijcie, skaczcie, świetna robota, świetna robota, tędy! Dobrze wam idzie, dobrze, tędy! Musimy dostać się na drugą stronę za tamte krzaki. O, gdzie ścieżka? A trzeba ją znaleźć. Ludzie! Za dronem! Znaleźć ścieżkę? O, wow, krzaki. Nie ma. Prawdopodobnie nie przedrą się przez ten las, ani krzaki. Chociaż Ta Ta Sahur szedł tędy. Gdzie poszedł? Gdzieś tutaj. Nie, tam. O, ludzie! Za mną! Za mną! Dobrze, dobrze! Dobrze, są tuż za mną. Świetnie. Więc jest droga, która chyba skręca w prawo. Tak, dokładnie. To musi być ścieżka. Tak, chyba widzę ścieżkę. To tędy poszedł Ta Ta Sahur. Tak, ta ścieżka prowadzi dokładnie na łąkę. Super, świetnie. Prosto tutaj. Gdzie oni? Tu są. Świetnie, skaczcie, dobrze. Tędy, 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 chodźmy, chodźmy, chodźmy. Ta Ta Sahur, gdzie jesteś? Jest gdzieś na polu. Nie widzę go teraz. A wy ludzie? Ta Ta Sahur. Nie, nie widzę go. Ludzie, gdzie oni? O, tutaj biegną. Świetna robota, dobrze, chodźcie do mnie. Czekam na was. Musimy znaleźć Ta Ta Sahur. Gdzie on? Gdzie Ta Ta Sahur? Gdzieś... Myślę, że... Chyba to on? To on, tak. To on. Zbliżam się. Stoi prosto. Tam jest ludzie. Widzicie za krzakami? Spróbuję się zbliżyć. Czy powinienem? Hej, schował się za krzakami. Dobrze, tak. Przeskakują te rowy. Świetna robota. Tędy, tak. Tak, chodźcie tu. Prawdopodobnie zauważyli Tata Sahura, skoro idą w tę stronę. Tak, zauważyli go. Poszli tam, świetnie. Teraz ostrożnie podlecę tam z drugiej strony. Patrzcie, gadają. Rozmawiają o czymś. Pinky, Bluey i Ta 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 Sahur. Rany, hej, dokąd biegnie? Ucieka przed nimi! Ucieka przed nimi, nie! Nie do krzaków! Nie można pozwolić mu uciec do krzaków! Nie pozwolę na to! Szybko tam polecę i go przestraszę! Dobrze, chyba zadziałało, ludzie. Tak, tak. Phew, gdyby nie dron, pewnie wbiegłby do krzaków i byłoby po nim. Znowu gadają. A, chciałbym słyszeć, o czym mówią. A czemu ciągle zapominam włączyć mikrofon? Wygląda na to, że czajnik wylewa coś na ziemię. Dogadali się, patrzcie! Wszystko zielenieje! O rany, ludzie, to działa! Nigdy czegoś takiego nie widziałem. A wy, kochani? Po prostu wow! Wszystko zielenieje! Patrzcie na to! Jest tak zielono! Co za piękno! Świat jest ocalony!
Patrzcie, jak jest zielono. Dobra robota. Świetna robota. Udało się. Jesteśmy zespołem. Dokonaliśmy niemożliwego. Właściwie Ta Ta Sahur to zrobił. Jest super, a jego eliksir jest fantastyczny. Patrzcie, ile jest tu nieskończonej zieleni. Jesteśmy bohaterami, możecie dać lajka. I oczywiście zasubskrybować kanał Anglikosik, ponieważ uratowaliśmy świat. To najfajniejsze, co mogliśmy zrobić. Super. Muszę do nich wrócić i zobaczyć, jak się mają. Tu są wszyscy szczęśliwi na łące. Ha! Idą w tę stronę. Ta Ta Sahur z czajnikiem na głowie wygląda radośnie. Super ludzie. Uratowaliśmy świat razem. Wow! To najlepsza rzecz na świecie! Ludzie, proszę dajcie lajki za ten dobry uczynek! Kocham was! Do zobaczenia! Pa!